Żona skłamała swojej grupie przyjaciółek, że jestem wobec niej agresywny, aby wpasować się w ich dramaty, a kiedy jedna z nich wezwała na mnie policję, przyznała, że wszystko to zmyśliła. Ale teraz grozi mi, że jeśli się z nią rozwiodę, powie wszystkim, że naprawdę ją biłem. Siedzę teraz przed domem mojego brata, próbując zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Nie wszedłem jeszcze do środka, tylko stoję zaparkowany na jego podjeździe, starając się to wszystko przetrawić. Minęło zaledwie kilka godzin, odkąd policjant pojawił się w moich drzwiach, ale czuję, jakby minęło całe życie. Szczerze mówiąc, ledwo pamiętam, jak potem tu przyjechałem. Leżałem półprzytomny na kanapie, gdy nagle obudziło mnie głośne walenie i jasne latarki przesuwające się po moim oknie. Policjanci stali w moich drzwiach i prosili, żebym wyszedł na zewnątrz. Nie powiedzieli od razu, dlaczego tu są, ale byli bardzo poważni. Jeden z nich zapytał, gdzie jest moja żona. Byłem zaspany i zdezorientowany, boso, w piżamie, próbując zrozumieć, czy to mi się śni. Widziałem, jak moja żona stoi za mną, ze skrzyżowanymi ramionami, wyglądając na podenerwowaną, unikając mojego spojrzenia. Nie miałem jeszcze pojęcia, o co chodzi, ale już czułem, że coś jest bardzo nie w porządku. Policjanci rozdzielili nas, jeden zabrał mnie na bok, aby zadać kilka pytań, drugi poszedł porozmawiać z moją żoną. Odpowiadałem na wszystko tak szczerze, jak mogłem, wciąż nie mając pojęcia, dlaczego to wszystko się dzieje. W końcu policjant, z którym rozmawiałem, powiedział wprost: proszę pana, otrzymaliśmy zgłoszenie, że znęca się pan nad żoną. Wydusiłem z siebie coś o tym, że to musi być pomyłka, że nigdy w życiu nie skrzywdziłbym swojej żony. Myślę, że po prostu patrzyłem na niego przez chwilę, bo to do mnie nie docierało. Znęcanie się nad żoną? Nigdy jej nawet nie dotknąłem w gniewie. My prawie w ogóle się nie kłócimy, poza drobnymi sprzeczkami. Byłem całkowicie zdezorientowany. W tym czasie widziałem, jak drugi policjant rozmawia z moją żoną. Wyglądała na podenerwowaną i miała łzy w oczach. W pewnym momencie usłyszałem, jak mówi coś w rodzaju: w porządku, to było tylko nieporozumienie. W końcu, po tym co wydawało się wiecznością, policjanci zorientowali się, że nic się obecnie nie dzieje i że mojej żonie nie grozi żadne bezpośrednie niebezpieczeństwo. Powiedzieli nam, żebyśmy wzięli oddech i może spędzili noc w osobnych miejscach, po czym odjechali, na szczęście bez aresztowania kogokolwiek. Ale jasno dali do zrozumienia, że jeśli otrzymają kolejne zgłoszenie, wrócą. Zostałem stojąc na trawniku przed domem, w ciemności, czując się całkowicie upokorzony i zdezorientowany. Nie mam pojęcia, ilu sąsiadów mogło widzieć światła radiowozu i teraz zastanawia się, czy jestem jakimś przestępcą. Teraz siedzę i analizuję to wszystko w głowie. Jesteśmy z żoną małżeństwem od 6 lat i nigdy w tym czasie nie byłem wobec niej ani gwałtowny, ani agresywny. Nie mamy dzieci, więc zawsze byliśmy tylko we dwoje.
Nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Więc dlaczego ktoś miałby zadzwonić na policję i zgłosić przemoc domową, tak znikąd? Jedynym wyjaśnieniem, jakie mam w tej chwili, jest to, że pochodzi to od jej nowej grupy znajomych. Kilka miesięcy temu moja żona, 32 lata, dołączyła do lokalnego klubu kobiet i zaczęła spędzać prawie każdy weekend z paczką nowych przyjaciółek. Spotkałem kilka z nich przelotnie na jednym z ich wspólnych spotkań i wydawały mi się typem plotkarek, które uwielbiają dramaty. Na pozór były miłe, ale pamiętam, jak szybko rozmowa zeszła na osobiste anegdoty i skandale. Moja żona wspomniała nawet, że jedna z tych kobiet opuściła przemocowego męża i zawsze dostawała od grupy mnóstwo współczucia i uwagi, gdy tylko temat wracał. Może to sprawiło, że moja żona poczuła, iż potrzebuje swojej dramatycznej historii, aby się wpasować. Wydaje się, że bardzo pragnie należeć do ich świata. Przez ostatnie kilka miesięcy obserwowałem, jak staje na głowie, by się im przypodobać. Zaczęła chodzić na babskie wieczory, ciągle pisała w ich grupowym czacie o każdej porze, a nawet przejęła ich manieryzmy i nawyki plotkarskie. Cieszyłem się, że wreszcie ma własny krąg towarzyski, ale zauważyłem też, jak bardzo się stara, by je zaimponować. Od tego czasu jest dziwnie zdeterminowana, by zdobyć ich uznanie, mówi o tych kobietach nieustannie i bardzo potrzebuje ich aprobaty. Nie myślałem o tym wtedy zbyt wiele, poza droczeniem się, że ma teraz swój fajny klub nowych przyjaciółek. Domyślam się, że w pewnym momencie moja żona powiedziała tym przyjaciółkom jakieś kłamstwa na mój temat, by wydawać się, nie wiem, ciekawsza lub bardziej godna współczucia. Może chciała ich uwagi albo litości. Nie mam jeszcze pojęcia, co dokładnie powiedziała, ale oczywiście było to na tyle poważne, że jedna z jej koleżanek szczerze uwierzyła, iż bije swoją żonę i zdecydowała się wezwać policję. Nie miałem nawet okazji poznać całej historii od żony po tym, jak policjanci odjechali. Byłem wściekły. Odwróciłem się do niej i zapytałem, dlaczego zrobiła coś takiego, dlaczego skłamała na mój temat, a ona tylko powtarzała przez łzy, że nigdy nie chciała mnie skrzywdzić. Byłem w szoku. Spakowałem torbę i wyjechałem do brata, więc teraz spędzamy noc osobno. Siedzę tutaj, próbując się uspokoić i ustalić, co robić dalej. Szczerze mówiąc, jestem absolutnie wściekły i załamany. Gdyby moja żona podtrzymała swoje kłamstwo, kiedy przyjechała policja, bardzo możliwe, że zostałbym aresztowany na miejscu. Samo oskarżenie mogłoby zrujnować moją karierę, relacje i całe życie. Przeraża mnie myśl, jak blisko byłem tego, by spędzić tę noc w celi za coś, czego nie zrobiłem. Brutalna prawda jest taka, że jeśli kobieta powie, że mąż ją bije, ludzie uwierzą jej w pierwszej kolejności, a pytania pojawią się później. Czuję się całkowicie zdradzony, że własna żona postawiła mnie w takiej sytuacji. Jak mam się po tym wszystkim pozbierać? W tej chwili bardzo poważnie rozważam rozwód. Jeszcze nie powiedziałem jej tego słowa, ale choć serce mi pęka, zaczynam czuć, że kobieta, którą poślubiłem, już nie istnieje. Nie rozpoznaję tej osoby, która byłaby zdolna do czegoś tak okrutnego.
Jutro spróbuję uzyskać od niej jakieś odpowiedzi, ale część mnie już przygotowuje się na najgorsze. Aktualizacja pierwsza. Jest następny poranek i wróciłem do domu, aby porozmawiać z żoną. Prawie wcale nie spałem, ale musiałem usłyszeć jej wyjaśnienie, jeśli w ogóle jakieś miała. Kiedy wszedłem, siedziała przy kuchennym stole, wyglądając na absolutnie nieszczęśliwą. Zerwała się na równe nogi, gdy tylko mnie zobaczyła, i zaczęła przepraszać. Ja pozostałem stojąc, zbyt spięty, by w ogóle usiąść, i powiedziałem jej, żeby zaczęła od początku. Zapytałem wprost, co dokładnie powiedziała swoim przyjaciółkom na mój temat, dlaczego miałyby myśleć, że ją biję. Zaczęła szlochać, próbując wszystko wytłumaczyć, ale szczerze mówiąc, na początku było trudno to zrozumieć, bo mówiła bardzo szybko, przerywając płacz. Ale sedno było takie, przyznała się do kłamstw lub, jak to ujęła, wyolbrzymień. Według niej, kiedy spędzała czas z tą nową grupą znajomych, inne kobiety opowiadały wiele osobistych dramatów ze swojego życia. Jedna miała okropnego byłego męża, inna żaliła się na swojego emocjonalnie przemocowego chłopaka, tego typu historie. Moja żona powiedziała, że czuła się jak ta inna, bo, jak sama stwierdziła, nie miała żadnej wielkiej tragicznej historii do opowiedzenia, więc postanowiła ją wymyślić. Powiedziała im, że mam zły temperament i że czasami robię się fizyczny podczas kłótni. Na przykład rzekomo twierdziła, że popchnąłem ją na framugę drzwi podczas jakiejś kłótni w zeszłym miesiącu. Do takiego zdarzenia nigdy nie doszło, w zeszłym miesiącu nawet się nie kłóciliśmy. To było całkowicie fałszywe. Nigdy nie mieliśmy incydentu, o jakim opowiadała. Najgorsze, co kiedykolwiek zrobiłem, to podniosłem głos kilka razy. Mimo to przedstawiła mnie jako tego złego, groźnego męża, który może w każdej chwili wybuchnąć. Byłem wściekły, słuchając tego wyznania. Pamiętam, że praktycznie krzyczałem na nią, pytając, dlaczego skłamała na mój temat w ten sposób, ale ona tylko powtarzała, że przeprasza i nigdy nie chciała, aby to zaszło tak daleko. Szczerze mówiąc, częściowo wcale mnie to nie zaskoczyło. Moja żona zawsze była osobą, która chce zadowolić innych, z ogromną potrzebą wpasowania się. Nienawidziła być tą inną. Patrząc wstecz, zrozumiałem, że często mówiła drobne kłamstwa lub naginała prawdę, aby uniknąć konfliktu lub pokazać się w lepszym świetle przed innymi. Nigdy jednak nie wyobrażałem sobie, że mogłaby doprowadzić ten nawyk do czegoś tak ekstremalnego. Zapewniała, że nigdy nie spodziewała się, iż ktoś naprawdę wezwie policję. W jej głowie to były tylko puste rozmowy między przyjaciółkami i myślała, że to zostanie w ich kręgu. Jedna przyjaciółka, ta, która ostatecznie zadzwoniła pod numer alarmowy 911, była najwyraźniej szczególnie zaniepokojona i nie chciała tego odpuścić. Moja żona twierdzi, że była już bliska wyjawienia im prawdy, gdy policja zapukała do naszych drzwi. Próbowała też zdobyć u mnie plusy, przypominając, że powiedziała funkcjonariuszom, iż to było nieporozumienie, aby sprawy nie zaszły za daleko. Patrzyłem na nią w osłupieniu, słysząc to.
Fakt, że sama stworzyła ten cały bałagan, a potem chciała uznania za to, że powstrzymała eskalację, był dla mnie niewiarygodny. Nie miałem słów. W końcu powiedziałem jej, że potrzebuję więcej czasu i że na razie zostanę u brata. Błagała mnie, żebym się nie poddawał i powtarzała, że zrobi wszystko, aby to naprawić. Zaproponowała nawet całkowite zerwanie kontaktów z tymi przyjaciółkami, jeśli to w jakiś sposób miałoby naprawić sytuację. Nie obiecałem niczego. Szczerze mówiąc, nawet po wysłuchaniu jej wyjaśnień czuję jeszcze mocniej, że to jest niewybaczalne. Jej logika, jeśli można to tak nazwać, tylko potwierdza, że była gotowa poświęcić mnie, by poczuć się częścią jakiegoś kręgu plotek. Nadal nie mogę pojąć, kto robi coś takiego własnemu małżonkowi. Powiedziałem jej, że potrzebuję przestrzeni do namysłu, ale po cichu zacząłem dziś po południu szukać prawników rozwodowych. Nie widzę drogi powrotnej po tej zdradzie, bez względu na to, jak bardzo przeprasza. Aktualizacja druga, minęło kilka dni od tamtej konfrontacji. W tym czasie moja żona zasypała mnie wiadomościami SMS i nagraniami głosowymi, zmieniając się między błaganiem o wybaczenie, obwinianiem samej siebie. Na większość z nich nie odpowiadałem. Zamiast tego skonsultowałem się z prawnikiem rozwodowym i oficjalnie zdecydowałem się złożyć pozew. Dziś po południu poszedłem do domu, gdy żona była w środku, aby zabrać więcej swoich rzeczy i przekazałem jej wiadomość, że rzeczywiście zamierzam się z nią rozwieść. Starałem się być w miarę cywilny, po prostu powiedziałem wprost, że nasze małżeństwo się skończyło i powinna spodziewać się wkrótce papierów rozwodowych. Wypowiedzenie tych słów do własnej żony było absolutnie druzgocące, ale w tamtej chwili wiedziałem, że nie ma innej opcji. Potem spokojnie wróciłem do pakowania swoich rzeczy, podczas gdy ona stała w milczeniu. Cóż, nie przyjęła tego dobrze. Cały ten wczorajszy żal zniknął. Zaczęła krzyczeć, że ją zdradzam, poddając się, oskarżając mnie o to, że odmawiam próby naprawienia tego wszystkiego po tym, co rzekomo dla mnie zrobiła. Prawie mnie to rozśmieszyło, ona mówiąca o zdradzie po tym, co mi zrobiła. Powiedziałem jej, że nie ma sposobu, by naprawić fałszywe oskarżenie o przemoc, które mogło posłać mnie do więzienia. Wtedy jej zachowanie zmieniło się o 180 stopni, gniew z twarzy zniknął, a nagle znów była spanikowana i błagalna. Znowu wybuchnęła płaczem, mówiąc coś w rodzaju: wiesz, mam głęboko zakorzenione problemy z chęcią zadowalania innych, nie zrobiłam tego, żeby cię skrzywdzić, po prostu potrzebuję pomocy. Tak, naprawdę użyła określenia głęboko zakorzenione problemy z chęcią zadowalania innych, jakby to w jakiś sposób usprawiedliwiało to wszystko. W zasadzie była zła, że nie przytulam jej problemów ze zdrowiem psychicznym po tym, jak skłamała, że ją bije. Pozostałem niewzruszony i powiedziałem jej, że nic nie zmieni mojej decyzji. Jej łzy nie miały już na mnie żadnego wpływu. Gdy to powiedziałem, jej nastrój znów się odwrócił, w jednej chwili płacz ustał, a teraz była wściekła.
Podeszła do mnie tak blisko, że niemal krzyczała mi prosto w twarz: jeśli doprowadzisz ten rozwód do końca, powiem wszystkim, że naprawdę mnie biłeś. Powiem to w sądzie sędziemu, twojej rodzinie, komukolwiek. Będziesz skończony, rozumiesz? To była moja żona, osoba, która obiecała mnie kochać, otwarcie zapowiadająca, że zniszczy moje życie kolejnymi kłamstwami. Nawet nie próbowałem z nią dyskutować, po prostu powiedziałem, że mam dość jej gierek i wyszedłem za drzwi, podczas gdy ona wciąż krzyczała groźby w moją stronę. Byłem tak wściekły, że nie ufałem sobie, iż zdołam tam zostać dłużej, nie wybuchając. W drodze wyjściowej natychmiast zadzwoniłem do mojego adwokata i opowiedziałem dokładnie, co przed chwilą powiedziała. Doradził mi, żebym wszystko dokumentował i zachował wszelkie wiadomości lub dowody jej gróźb. Jestem już absolutnie dość tego wszystkiego, wściekły, ale też naprawdę zaniepokojony tym, co może wymyślić w następnej kolejności. Wydaje się całkowicie niezrównoważona i gotowa spalić wszystko do fundamentów z czystej złośliwości. Jeśli zrealizuje swoje groźby i skłamie w sądzie, mogę stanąć w obliczu absolutnego koszmaru. Ten rozwód z pewnością nie będzie spokojnym, cywilnym procesem, zapowiada się na otwartą wojnę. Aktualizacja trzecia. Spędziłem noc z powrotem u mojego brata, opowiadając mu wszystko. Był absolutnie zszokowany tym, co zrobiła moja żona. Szczerze mówiąc, widok kogoś, kto kręci głową z niedowierzaniem, pomógł mi poczuć, że nie jestem szalony, czując się zdradzony. Mój brat udzielił mi pełnego wsparcia i zgodził się, że muszę zakończyć to małżeństwo i chronić siebie. I miał rację, ona nie blefowała. Dziś otrzymałem tymczasowy nakaz ochrony. Moja żona poszła do sądu i złożyła wniosek, twierdząc, że od lat znęcam się nad nią fizycznie i że boi się o swoje bezpieczeństwo teraz, gdy ją opuszczam. Przeczytałem jej oświadczenie w absolutnym niedowierzaniu. Napisała, że często ją uderzam i biję pięściami, że bała się mieszkać we własnym domu, a nawet, że groziłem jej śmiercią. Nic z tego nigdy się nie wydarzyło. Oczywiście zmyśliła całe sceny przemocy. Na przykład w raporcie twierdziła, że w zeszłym miesiącu przycisnąłem ją do ściany i zostawiłem jej siniaki. Nie tylko taki incydent nigdy nie miał miejsca, ale w tygodniu, który podała, byłem w delegacji służbowej poza miastem. Pamiętam to po poprzednich wydarzeniach, co czyni to kłamstwo możliwym do udowodnienia. Co gorsza, sąd przyznał ten tymczasowy nakaz bez żadnych rzeczywistych dowodów, tylko na podstawie jej słów i oświadczenia jednej z jej przyjaciółek, że żona zwierzyła się jej z przemocy. Z tego powodu mam teraz prawny zakaz zbliżania się do własnego domu lub kontaktowania się bezpośrednio z żoną. To dla mnie kompletny absurd, że może wymyślić takie kłamstwa, a system po prostu bierze je za pewnik, ale oto jesteśmy. Za kilka tygodni odbędzie się rozprawa, na której będę mógł zakwestionować jej twierdzenia i przedstawić swoje dowody, i możecie być pewni, że wszystko zbieram. Szczerze mówiąc, stałem się pełnoetatowym detektywem własnego życia. Spędziłem godziny, przeglądając stare e-maile, zapisy wiadomości, wyciągi bankowe, a nawet metadane zdjęć, szukając czegokolwiek, co mogłoby obalić jej linię czasową zdarzeń.
Na przykład wyciągnęliśmy dane lokalizacyjne i harmonogramy podróży służbowych, pokazujące, że nie byłem nawet w mieście w niektóre dni, kiedy twierdzi, że doszło do ataku. Na szczęście zachowałem wiadomości, które żona wysłała mi po tamtej pierwszej nocy z policją. W tych wiadomościach w zasadzie przyznaje, że przesadziła i że to było tylko nieporozumienie. Mój prawnik uważa, że to poważnie podważy jej wiarygodność, gdy przedstawimy to w sądzie. Przekazałem adwokatowi każdy skrawek korespondencji. Kompletujemy też bilingi telefoniczne, wszelkie zeznania świadków, cokolwiek się da. Mam dane GPS z telefonu, peregani, wszystko. Na przykład pewnego dnia, gdy twierdzi, że ją pobiłem, mogę udowodnić, że byłem 300 mil dalej w podróży służbowej. Chcemy mieć to wszystko gotowe. Jeśli już, to mam więcej dowodów na jej kłamstwa niż ona na jakąkolwiek przemoc. To jest koszmar. Waham się między wściekłością na jej bezczelność a czystą paniką na myśl, co może się stać, jeśli sąd w jakiś sposób uwierzy w jej kłamstwa. Ledwo jem czy śpię, funkcjonuję wyłącznie na adrenalinie. W nocy leżę na kanapie u brata, wpatrując się w sufit, a w głowie odtwarzam każdy najgorszy możliwy scenariusz. Jeśli ten nakaz stanie się stały na podstawie fałszywych zarzutów, zrujnuje to moje życie na tak wiele sposobów, osobiście, prawnie, finansowo. Mam też świadomość, że posiadanie czegoś takiego w aktach może zaszkodzić mojej karierze, bo wielu pracodawców nie patrzy przychylnie na wpis o przemocy domowej przy twoim nazwisku. Mogłaby nawet spróbować wykorzystać to, by ogołocić mnie w ugodzie rozwodowej. To przerażające, skutki sięgają daleko poza nas dwoje. Co gorsza, wieści o tych oskarżeniach zaczęły się rozprzestrzeniać. Dostałem kilka zaniepokojonych wiadomości od wspólnych znajomych, pytających, czy wszystko w porządku i czy te okropne plotki są prawdziwe. Najwyraźniej moja żona lub ktoś w jej imieniu rozpowiada, że jestem jakimś agresywnym mężem. To upokarzające. Powiedziałem tym znajomym tylko absolutne minimum, że to nieprawda i że zajmujemy się tym prawnie, ale to frustrujące, że w ogóle muszę się tłumaczyć. Fakt, że oczernia mnie w oczach innych, jest kolejną warstwą zdrady. Nawet moi teściowie wydają się jej wierzyć. Moja teściowa zostawiła mi wczoraj wiadomość głosową, oskarżając mnie o skrzywdzenie jej córki i ostrzegając, bym trzymał się z daleka. Musiałem ją usunąć, zamiast odpowiadać. To złamało mi serce, bo kiedyś byłem blisko z rodziną żony, a teraz prawdopodobnie widzą we mnie potwora na podstawie jej kłamstw. Rozprawa w sprawie nakazu ochrony w końcu nadeszła po tym, co wydawało się wiecznością oczekiwania. Dni poprzedzające ją były czystym piekłem, prawie wcale nie spałem, w głowie odtwarzając każdy najgorszy scenariusz, ale wiedziałem, że muszę się z tym zmierzyć i oczyścić swoje imię. Mam dobre wieści na zakończenie tej historii, odbyła się rozprawa i poszło znacznie lepiej, niż się spodziewałem.
Moja przyszła była żona pojawiła się z adwokatem i kilkoma lojalnymi przyjaciółkami dla wsparcia. Ja przyszedłem z moim prawnikiem, bratem i segregatorem pełnym dowodów. Siedzenie w tej sali sądowej i słuchanie, jak zeznaje o straszliwej przemocy, która nigdy nie miała miejsca, było surrealistyczne. Trzymała się swojej wersji, płacząc w odpowiednich momentach, gdy opowiadała sędziemu, że jestem brutalnym potworem. Potrzebowałem całej samokontroli, by milczeć i zachować spokój. Kiedy przyszła nasza kolej, mój adwokat rozerwał jej historię na strzępy. Wiadomości tekstowe, które mi wysłała, były dowodem koronny. Mieliśmy wydrukowane kopie SMS-ów, w których wyraźnie nazywała całe zajście nieporozumieniem i w zasadzie przyznawała, że przesadziła. Wyraz twarzy mojej żony, gdy te wiadomości zostały wprowadzone do akt, pozostanie mi w pamięci na zawsze, pobladła jak ściana. Jej prawnik wyglądał, jakby ugryzł cytrynę, mamrocząc coś o tym, że wiadomości zostały wyrwane z kontekstu, ale szkody już zostały wyrządzone. Mój adwokat doprowadził też do tego, że jedna z jej przyjaciółek, ta, która złożyła oświadczenie, przyznała pod przysięgą, że nigdy nie widziała, bym był agresywny. Wszystko, co wiedziała, pochodziło z tego, co powiedziała jej moja żona. To mocno podważyło ich stronę. Miałem również okazję wypowiedzieć się w swojej obronie, wyjaśniłem, że żadne z opisanych przez nią zdarzeń nigdy się nie wydarzyło, wskazując, że jedno rzekomo miało miejsce, gdy byłem w delegacji, co potwierdziłem dokumentami. Ostatecznie sędzia całkowicie oddalił wniosek o nakaz ochrony. W swoim orzeczeniu stwierdził, że zarzuty mojej żony były niewiarygodne w świetle przedstawionych dowodów i zasugerował nawet, że jej oskarżenia wydawały się złośliwe. Sędzia wprost ostrzegł ją, że sąd nie jest narzędziem do szerzenia kłamstw. Nie potrafię opisać ulgi, jaką poczułem, słysząc, że sędzia w zasadzie potwierdza to, co mówiłem od początku, że ona kłamie. Mój brat, siedzący za mną w sali, westchnął z ulgą i poklepał mnie po plecach. Po rozprawie moja żona unikała kontaktu wzrokowego i szybko opuściła salę ze swoimi przyjaciółkami. Nawet nie potrafiła spojrzeć mi w oczy. Nie zdziwiłbym się, gdyby już teraz opowiadała im jakąś przekręconą wersję tego, co wydarzyło się w sądzie, ale to już nie mój problem. Jeśli chodzi o mnie, czuję, że ogromny ciężar spadł mi z ramion. Bezpośrednie zagrożenie zostało zneutralizowane. Oczywiście rozwód wciąż trwa, ale teraz jestem w znacznie lepszej sytuacji. Jej wiarygodność legła w gruzach i ona o tym wie. Mój adwokat mówi, że z obalonym nakazem ochrony możemy dążyć do uczciwego porozumienia rozwodowego, bez jej kłamstw rzucających cień na całą sprawę. Jeśli w postępowaniu rozwodowym spróbuję ponownie podnieść zarzuty o przemoc, sąd już widział nasze dowody, które im zaprzeczają. Sędziowie nie patrzą przychylnie na fałszywe oskarżenia. Skończyłem próbować zrozumieć moją żonę czy jej chore motywacje. Niezależnie od tego, czy to jej problemy z chęcią zadowalania innych, czy czysta złośliwość, posunęła się o wiele za daleko i prawie mnie zniszczyła. Nie zamierzam już nigdy z nią rozmawiać poza kanałami prawnymi. Pozwolę, by to prawnicy dokończyli resztę rozwodu.
Planuję oficjalnie wyprowadzić się z naszego starego domu na dobre i zacząć od nowa gdzieś indziej, gdy tylko wszystko się uspokoi. Nie chcę już nigdy mieszkać w domu, który dzieliliśmy, po tym wszystkim. To całe doświadczenie było absolutnie wyczerpujące i doprowadzające do szału. Wciąż jestem zły i, szczerze mówiąc, dość złamany tym, jak to się potoczyło, ale przynajmniej teraz mogę ruszyć naprzód. Mam ogromne wsparcie ze strony rodziny. Mój brat był dla mnie absolutną ostoją, a nawet moi rodzice, którzy byli zdruzgotani, gdy po raz pierwszy usłyszeli oskarżenia, byli przy mnie na każdym kroku. Moi bliscy przyjaciele też stoją po mojej stronie. Patrzę w przyszłość i skupiam się na odbudowie swojego życia bez tej toksyczności. Wiem, że mam przed sobą dużo pracy, by wyleczyć się emocjonalnie, wciąż jestem na nią wściekły i będę zmagał się z tym bólem przez długi czas. Ale przynajmniej teraz prawda zwyciężyła. To cholernie smutne, że do tego doszło, ale przynajmniej obroniłem się w końcu. Próbowała mnie zniszczyć swoimi kłamstwami i jej się nie udało. Nie wiem, czy kiedykolwiek poniesie za to realne konsekwencje prawne. Szczerze mówiąc, nie jestem nawet pewien, czy zależy mi na szukaniu zemsty czy czegoś w tym rodzaju. Chcę tylko, żeby ten rozwód się zakończył, żebym mógł zamknąć ten koszmar raz na zawsze. Próbowała mnie zniszczyć swoimi kłamstwami i jej się nie udało.